A propos inspiracji, przed nami kolejny prelegent, który, jak sam o sobie mówi, lubi inspirować innych do różnych kreatywnych działań, a jest też bardzo, bardzo pomocnym człowiekiem. Jeśli ktoś jest z nami od początku konferencji, to skojarzy nazwisko tego prelegenta z pszczołami, czyli z prelekcją Pauliny i z tym, że uczy informatyki, choć być może miałby ochotę uczyć jakiegoś innego przedmiotu, <laughs> w czasie którego mógłby wykorzystać jakieś właśnie narzędzia informatyczne.
Może języka polskiego.
Przed nami i przed Wami Mirek Barć, który bardzo już tutaj cierpliwie czeka na swoją kolej. Mirek, oprócz tego, że uczy informatyki, jest również wicedyrektorem szkoły podstawowej i należy do grona ekspertów Microsoftu, jest oczywiście ambasadorem Wakeleta, a także aktywnie działa w ruchu Wiosna Edukacji, bo oprócz tych narzędzi informatycznych dla niego liczą się również relacje. Zapraszamy.
Tak jest, dziękuję bardzo. Agnieszka, ja tylko powiem, że moja żona jest polonistką, więc tak dwóch polonistów w domu to mogłoby być ciężkie przeżycie, więc musiałbym znaleźć raczej coś innego.
Są twoje haiku, może ta inspiracja.
Ja może zacznę od... Okej. Już udostępniam ekran. Zapraszam Was do takiej prelekcji, którą nazwałem Wakencje i Wakekty. Za chwilę spróbuję wytłumaczyć, o co chodzi, ale muszę powiedzieć, że już mamy ze sobą mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo inspiracji i dziewczyny tutaj, myślę, wielu rzeczy nam przekazały, nowych i pewnie trybiki działają, mogą się przegrzać. Mam nadzieję, że nie będzie to akurat w momencie mojej prelekcji. Kiedy ja myślę o Wakelecie, to mam takie jedno słowo, amazing, w głowie najlepiej wypowiadane przez Misbacha, bo rzeczywiście możliwości i pomysłowość i to, co możemy zrobić w Wakelecie, jest ogromne. Właściwie to zastanawiam się, czy jak sobie coś wymyślę, że chcę to zrobić w Wakelecie, a jeszcze się nie da, to pewnie za chwilę się będzie dało i takie jest doświadczenie tego roku z Wakeletem w moim przypadku. On się cały czas zmienia, cały czas się dostosowuje. Wakelet nas słucha i dostawia zupełnie nowe możliwości. Ale przejdźmy do tego, co przygotowałem. Ja właściwie dzisiaj bardziej niż o tym, co zrobiłem, chciałbym Wam takich kilka inspiracji przekazać, może trochę poszerzyć to, co dziewczyny już nam tutaj pokazywały, może trochę nowe tryby wskazać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A czym są owe wakencje i wakekty, to trzeba zdradzić.
Chodzi o kompetencje, które ćwiczymy przy pomocy Wakeleta i projekty, które wspieramy. I o tych projektach już bardzo dużo było, przykładów mieliśmy tutaj mnóstwo. Skąd taki pomysł i na czym bazowałem, co było takim moim doświadczeniem pracy z Wakeletem w tym roku szkolnym? Ja sobie już to pootwierałem, tylko ten panel mi tu nieco przeszkadza. Pierwsza rzecz to moi uczniowie pracują w programie Wakelet Student Ambassador Student, czyli są tutaj przygotowane zadania dla uczniów. Ja o tym projekcie już mówiłem na jednym z webinarów w naszej grupie, więc nie będę o nim mówić, ale link do kolekcji będzie w mojej kolekcji, więc gdyby ktoś chciał głębiej poznać ten program, to jest o nim przygotowana kolekcja, możecie z tego skorzystać. Chciałbym Was też zachęcić do skorzystania z Microsoft Educator Center, czyli z darmowych kursów, które mogą poszerzyć naszą wiedzę na temat kompetencji, projektów, nauczania XXI wieku. Tutaj też mamy na platformie dostępny program, dostępny kurs dotyczący Wakeleta. On tutaj też podpowiem, bo to może być taka mała pułapka, to on znajduje się tylko na anglojęzycznej wersji platformy dla nauczycieli, czyli Education Microsoft, ale nie ta wersja polska, tylko wersja angielska. Tam możemy sobie wszystkie te podstawowe rzeczy, o których w Wakelecie powinniśmy wiedzieć, przećwiczyć i zobaczyć w tym kursie. Czy to jest kolejne takie moje źródło inspiracji. Jest też ścieżka, którą bardzo polecam, czyli szereg kursów nauczania XXI wieku. Chyba jednak muszę to robić w ten sposób. Która mówi też o kompetencjach, umiejętnościach XXI wieku i o kształceniu tego. I muszę Wam powiedzieć, że to jest coś, co polecam jako taką nakładkę na Wakeleta, ponieważ bardzo zmieniło moje myślenie o wielu sprawach dotyczących nauczania i tego, w jaki sposób rozwijać kompetencje uczniów. Tutaj mówiła Gosia, jak ktoś lubi odznaki, to też odznaki są dostępne na tej platformie, więc zachęcam. Linki są. I projekty nauczycielskie, które realizują nauczyciele w mojej szkole, też były czymś, co jakby pozwoliło mi przemyśleć dzisiejszy temat i przekazać Wam go dzisiaj. No więc zacznijmy od wakencji, czyli od kształtowania kompetencji uczniów. Mamy tutaj odznaki z programu Wakelet Ambassador Student, które dotyczą 6 umiejętności, to jest tak zwane 6C, czyli 6 kompetencji, na które akurat w tym programie bardzo mocno zwraca się uwagę, czyli curation, Nadal ogłaszam konkurs, jak to przetłumaczyć na język polski w sposób krótki. Chodzi o zarządzanie informacją, o dobór informacji, o prezentowanie tej informacji, zbieranie danych. No, kuratorstwo to tak trochę źle brzmi, ale słowniki tak to tłumaczą automatyczne. Jest myślenie krytyczne, jest kreatywność, jest współpraca, czyli collaboration, jest komunikacja i obywatelstwo cyfrowe, właściwie można by powiedzieć, że tutaj głównie o to chodzi. Czyli Wakelet oprócz tego, że daje nam możliwość gromadzenia naszych pomysłów, tworzenia lekcji, różnego rodzaju materiałów, też jakby dba o rozwój kompetencji. Tutaj te 6 wskazał w sposób szczególny. Jeśli chodzi o tą ścieżkę edukacja XXI wieku, czy nauczanie XXI wieku, tym razem Microsoftu, to zobaczcie pierwsze dwie umiejętności, czyli współpraca, praca zespołowa i umiejętności komunikacyjne, tu właściwie wprost są widoczne, że idziemy razem. Dalej jest budowanie wiedzy, samoregulacja, rozwiązywanie problemów i innowacje i wykorzystanie techniki informacyjno-komunikacyjnej w nauczaniu. Dlaczego polecam te kursy? Ponieważ pozwalają one trochę inaczej spojrzeć na kształtowanie tych umiejętności. Na przykład, co to znaczy praca zespołowa? Czy każda praca, gdzie pracują w grupie, jest pracą zespołową i czy na przykład ta praca jest współzależna, czyli czy każdy uczeń musi się zaangażować. Możemy też z tych kursów, z tych rubryk, które tam są dotyczące, wyciągnąć wnioski do naszej pracy w Wakelecie, bo na przykład w umiejętnościach komunikacyjnych ważną rzeczą jest to, żeby uczniowie umieli dostosować swoją wypowiedź do odpowiedniego odbiorcy. I my, planując jakieś zadanie z wykorzystaniem Wakeleta, również możemy zachęcić uczniów do tego, żeby ich praca była pracą skierowaną do konkretnego odbiorcy. Co innego będzie, jeśli to jest kolekcja, którą przygotowują dla dzieci z przedszkola, a co innego na przykład, jeśli będzie to projekt skierowany do seniorów mieszkających w naszej miejscowości. O te umiejętności, samoregulacja, czyli że uczniowie sami planują swoją pracę, decydują o wszystkim, zbierają wspólnie, to już samo przez się rozumie, że w Wakelecie to widzimy, że tutaj nie będę się nad tym rozwodził, ale to jako inspiracja i zachęta do przejścia całego kursu, całej ścieżki edukacyjnej Microsoftu i wykorzystanie w swojej praktyce bardzo zachęcam. Czyli rozwijanie kompetencji na pewno dla każdego z nas jest ważne, zresztą są one zapisane w podstawie programowej, co prawda we wstępie i różne podejście do tego mają różne organa, którą to część bardziej powinniśmy realizować, a którą mniej, ale zasadniczo bez kompetencji nasi uczniowie w przyszłości sobie nie poradzą, więc to jest istotne i cieszę się, że pracując z Wakeletem też mam taką możliwość, żeby te kompetencje uczniów rozwijać. No to przejdźmy do Wakektów, czyli do projektów realizowanych z wykorzystaniem Wakeleta. Nie wiem, czy to słowo się przejmie, albo Wakekty, można też tak to bardziej z angielska.
Już widzieliśmy, że tych sposobów wykorzystania Wakeleta w projektach jest mnóstwo i tutaj wszystkie moje przedmówczynie właściwie pokazały tę pracę projektową i to, do czego można wykorzystać. Możemy zrobić takie Wakekty, projekty wychowawcze, czyli takie, które wykorzystamy w naszej pracy wychowawczej. Mogą być to projekty międzyprzedmiotowe, przedmiotowe, mogą być to projekty artystyczne. Tu właściwie to jest tylko kwestia naszej wyobraźni i Wakelet tą wyobraźnię pozwala nam rozwijać. Zresztą myślę, że cała praca naszej grupy Wakelet Polska to jest takie nieustanne inspirowanie się, rozwijanie wyobraźni, szukanie rozwiązań, wspieranie się i tego jest coraz więcej i dzielenie się też tym z innymi. Też taką moją inspiracją, ja swego czasu dość mocno zainteresowałem się neurodydaktyką i tym, jak to działa mózg naszego ucznia jako miejsce naszej pracy tak naprawdę. I neurodydaktyka mówi, że mózgi lubią opowieści, lubią historię, lubią to, co dotyczy ludzi. Czyli jeśli mamy jakieś informacje i któraś z nich jedna dotyczy osób, no najlepiej jak to jest plotka i to jest sensacyjne, to wtedy nasz mózg automatycznie tym się bardziej zainteresuje niż na przykład wzorem matematycznym czy innymi rzeczami i to warto wykorzystywać w pracy. Dlatego też zastanowiłem się, jak wykorzystać to w realizacji projektów czy w Wakelecie, żeby nasze mózgi bardziej się ku temu kierowały. I pomyślałem, że można by przygotować projekty, które właśnie są takimi opowieściami. Ja tutaj generalnie myślę o wykorzystaniu przestrzeni, czyli to, co nam Wakelet daje możliwość organizowania, tworzenia zupełnie nowych przestrzeni, nazywania ich po swojemu. Czyli możemy mieć wiele profilów tak naprawdę w Wakelecie, w którym umieszczamy poszczególne kolekcje. Możemy do każdego z nich zaprosić innych autorów, możemy z nimi współpracować. I takie dwie przestrzenie, one nie są zapełnione, bo to są moje pomysły, to jest coś, co chciałem właściwie jako punkt wyjścia na dalej dzisiaj pokazać, niż coś, co już zrobiłem. Na przykład nauczyciel jako wychowawca może sobie zaprojektować taką przestrzeń, taki space dotyczący jego klasy. Ja tutaj pobawiłem się tą formułą jestem, czyli opowiadam o sobie, pokazuję siebie, wczuwam się w to, jestem klasą, wymyśliłem sobie taką trochę dziwną historyjkę, jestem klasą 12M, mieszkam w szkole podstawowej numer 27, urodziłam się wtedy i wtedy, mam 14 par oczu, 14 ust, 14 serc. Pewnie się już domyślacie, że 14 to moja ulubiona liczba, a moje usta opowiadają swoje historie. Każda jest inna, ale każda jest ważna, tworzy mozaikę, tworzy mnie. Oczywiście jest to historia klasy, w której mamy 14 uczniów i każdy z nich może opowiadać swoją własną historię i każda z nich jest ważna.
Przy pomocy sekcji możemy sterować pracą klasy, czyli no pewnie jest tutaj łatwiej, jeśli mówimy o uczniach, którzy mają już 13 lat, mogą mieć swoje profile. Zobaczymy jeszcze, jak można to wykorzystać w tej nowej funkcjonalności, którą od niedawna mamy możliwość importowania z Teamsów i z Classrooma naszych klas, więc to pewnie też byłoby fajnie, gdyby tam dało się tworzyć profile, które tworzymy razem z uczniami, ale jeśli nie profil, to możemy stworzyć kolekcję grupową, w której też możemy stworzyć takie rozdziały, gdzie będziemy umieszczać informacje. Czyli możemy założyć, tutaj trochę podobne do tablicy Pauliny z pierwszej prezentacji, możemy założyć, że mamy sekcję, mam liczne hobby i każdy z uczniów o swoim hobby przygotowuje kolekcję, którą sobie tutaj umieszcza. Mamy przygotowane. Uwielbiam słuchać muzyki. Znowu każdy z uczniów może przygotować swoją własną playlistę i umieścić ją w tym miejscu. Jakie filmy lubi, pomagam innym, czyli na przykład działalność charytatywna uczniów klasy może być tutaj umieszczana. Możemy też o podróżach, gdzie byliśmy, co widzieliśmy, czyli na przykład relacje z wycieczek. To też jest pomysł na to, jak przekazać zdjęcia z wycieczek na przykład, czy z miejsc, w których byliśmy z naszą klasą. Możemy je wrzucać tutaj, są one w jednym miejscu i przy pomocy jednego linku wszyscy uczniowie klasy i pewnie też rodzice mają do tego dostęp i na bieżąco taka kronika jest prowadzona. Jeśli mamy sukcesy, to o tych sukcesach też możemy opowiedzieć, czyli profil klasy, który jest historią tej klasy, można dokładać ciągle nowe sekcje, dawać uczniom nowe zadania, nowe możliwości tworzenia kolekcji. Tak jak mówię, z młodszymi uczniami pewnie lepiej to zrobić kolekcją grupową, czyli uczniowie anonimowo wtedy, no może nie anonimowo, ale dodają to nie zakładając własnych kont, bo legalnie mogą je założyć dopiero w wieku 13 lat. Czyli taki projekcik, jestem klasą, opowieść o klasie, profil. Można go zacząć w pierwszej klasie, potem przekazać dalej, możemy zapraszać kolejne osoby do pracy nad tym projektem, czyli kolejnego wychowawcę w czwartej klasie na przykład. I na koniec, na zakończenie szkoły mamy, myślę, piękną pamiątkę, z której korzystamy i do której możemy zawsze wrócić i obejrzeć ją ponownie, a też promujemy działania, jakie mamy w naszej klasie. Druga rzecz, o której bym dzisiaj chciał powiedzieć, to jest też przestrzeń, też tak testowo założona, ale jest oparta o pomysł, jaki realizowaliśmy w zespole nauczycieli przedmiotów matematyczno-przyrodniczych. Pomyślałem, że można by było założyć profil Jestem wodą. I jest to profil projektu międzyprzedmiotowego.
Wprowadzenie, jestem wodą, spotykasz mnie codziennie, ale czy na pewno wiesz o mnie wszystko? I tutaj uczniowie w postaci kolekcji mogą zbierać efekty swoich doświadczeń. Tutaj jest instrukcja do nauczyciela, bo jest to taka wersja testowa przygotowana dzisiaj, ponieważ jest to opowieść, wszędzie stosuję tą formułę jestem zagrożona, jestem żywiołem, jestem zmienna, jestem związkiem. Tutaj oczywiście można do każdej z tych sekcji przyporządkować pracę z innych przedmiotów. Na przykład jestem oceanem, to będzie sekcja dotycząca biologii i geografii. Jestem życiem, to może być biologia. Jestem związkiem, to będzie chemia. To ryzykowny ten związek, bo tam akurat trzy atomy wchodzą, więc nie wiadomo, jak to interpretować, ale można tak o tym opowiedzieć. Jestem zmienna, to na fizyce stany skupienia można opisywać w różny sposób i przygotowywać kolekcje. Jestem żywiołem, to pewnie też bardziej biologiczne. Jestem zagrożona, to można tutaj tematy ekologiczne wprowadzić i tak dalej, i tak dalej. To właściwie granicą jest tylko wyobraźnia, ale ten jeden profil zbiera jakby pracę uczniów z różnych przedmiotów i można oczywiście na przykład przez cały rok zaplanować pracę uczniów jakiejś tam klasy, że będą rozwijali swoje kompetencje, dokładając kolejne kolekcje i przy okazji realizując podstawę programową z różnych przedmiotów, a efekt końcowy to będzie właśnie przygotowany profil do wykorzystania przez na przykład kolejne klasy, czy do podzielenia się z innymi klasami. Mamy wszystkie kompetencje, o których mówiliśmy wcześniej, bo jest i współpraca, jest i samoregulacja, oni decydują, co chcą, jest komunikacja, bo też się muszą dogadać, żeby to było w jakiś sposób spójne, a nie był to totalny chaos, czyli też muszą to między sobą uzgodnić i wiele, wiele kompetencji w ten sposób można kształtować. To akurat jest projekt międzyprzedmiotowy, ale można też realizować na poziomie przedmiotowym i właściwie granicą takich projektów tego typu tworzenia opowieści to jest tylko nasza wyobraźnia, bo jestem powietrzem, jestem ziemią, jestem dżunglą, jestem pustynią, jestem nastolatkiem, dzieckiem, rodzicem, osobą niepełnosprawną. Też można tutaj empatię rozwijać, tworząc tego typu projekty. Jestem nauczycielem, kierowcą, malarzem, programistą, to na przykład dla doradców zawodowych taka metoda pracy z uczniami, gdzie może tworzyć razem z nimi bazę dla kolejnych klas i rozwijać ją przez cały czas i powstanie baza do pracy. Jestem postacią historyczną, tutaj też możemy się wczuć, poczuć, zastanowić, trochę podejść niestandardowo, bo możemy się zastanowić, jaki rodzaj muzyki na przykład był słuchany, albo jakie malarstwo było lubione, lubiła ta postać.
Tudzież z jakimi osobami lubiła się spotykać, kto był jej przyjacielem, a kto może wręcz przeciwnie. Różne rzeczy, różne tematyki kolekcji można tutaj powymyślać. Kluczem moim zdaniem jest to, żeby uczniowie poczuli się tą osobą, czyli trochę weszli w jej skórę. No, podobnie będzie z postaciami literackimi. Tutaj mamy Papkina, Telimenę czy Stanisława Wokulskiego. Lalka już dzisiaj była, więc mamy nawiązanie i kontynuację. Mogę być też epoką konkretną i też epoka może lubić jakąś muzykę, malarstwo, jakieś wydarzenia szczególnie na nią wpłynęły, prowadzić swoją kronikę i tak dalej, i tak dalej. No, z języka polskiego na przykład może jestem czasownikiem, przymiotnikiem, czy jestem częścią mowy, czy częścią zdania, bardziej ogólny projekt, który można sobie potem rozbić, a uczniowie wczuwając się powinni lepiej zapamiętać treści związane z tą konkretną informacją. Mogę być funkcją z matematyki, mogę być tablicą Mendelejewa, czy mogę być optyką na przykład z fizyki, mogę być Afryką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie pomyślałem na koniec, że chciałbym Was zaprosić. Założyłem taką przestrzeń, jestem skrzynią pomysłów na Wakekty, czyli na projekty z wykorzystaniem Wakeleta. Jeśli chcielibyście się do tego dorzucić, to w mojej kolekcji jest przygotowany pierwszy link to do przeglądania, gdyby ktoś chciał zobaczyć. Tam też jest umieszczona ta kolekcja, którą tutaj przygotowałem. I jest też link do tego, że możecie dołączyć i być współautorami tej przestrzeni, jeśli zechcecie takie działanie ze mną kontynuować. Zupełnie nie kontroluję czasu, nie wiem, czy powiedziałem za szybko, za wolno, czy nie, ale to wszystko, co chciałem dzisiaj przekazać, jako taką małą garść informacji.
Sam raz.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę.
No, rozgrzałeś czat do czerwoności.
W ogóle go nie widziałem.
Oj tak.
Zasłuchałam się.
Tego jeszcze nie
Wspaniałe.
Zaglądaj
było chyba.
Teraz na spokojnie sobie przeczytaj <laughs> wszystkie komentarze, entuzjastyczne komentarze, które się pojawiły.
tam, Mirek, nie zaglądaj. No,
Super.
Wow! A na pytanie, kto by chciał dostać dostęp do nagrania z dzisiejszej konferencji, to po prostu no, masa chętnych i w ogóle spokojnie, spokojnie. To wszystko jest nagrywane, więc postaramy się Wam też jak najszybciej to przekazać, plus te niesamowite materiały od prelegentów. A Mirku, Twoje pomysły to już czuję, że mózg mi się gotuje.
Skrzynia z pomysłami.
Tak, ale naprawdę
Bez dna,
Tak jest.
to jesteś tak kreatywną osobą,
bez dna.
Mhm.
rewelacja. Też właśnie już kombinuję, jak wykorzystać te rzeczy, które pokazywałeś na profilach. No mega.
Nie wiem, czy wrzucać dzisiaj już link do kolekcji, czy to dopiero w materiałach puścimy. Dzisiaj nie wrzucamy, tak? Ala już nie pozwala.
daj nam
<laughs> Dobrze.
Będą spać?
odpocząć, Mirek.
<laughs> Tak, bo wszyscy skupią się na tym, co kryje się w twojej skrzyni i w twoich kolekcjach, a myślę, że warto posłuchać naszej następnej prelegentki.
Właśnie. Koniecznie, koniecznie.
Zdecydowanie, zdecydowanie.